Bardzo ważny jest kontekst, w którym Kościół daje nam to Słowo Boże do rozważenia dzisiaj. Dziś piąta niedziela Wielkiego Postu dawniej była nazywana Niedzielą Męki Pańskiej. W związku z tym, gdy dzisiaj przychodzimy do Kościoła, widzimy zasłonięte krzyże. To jest uderzające, że dopiero kiedy coś zasłonimy, wtedy lepiej to widzimy. Ale czy krzyż jest zasłonięty, czy odsłonięty? Zawsze dla nas pozostaje tajemnicą, a w tym czasie Wielkiego Postu, w tych dniach, gdy się już zbliżamy coraz bardziej do przeżywania Wielkiego Piątku, męki, śmierci Pana Jezusa, to jest czas, kiedy lepiej możemy zrozumieć tajemnicę krzyża. Ta fioletowa zasłona, która zasłania krzyż, jest symbolem naszego wstydu, naszego żalu, naszej pokuty, że gdy uświadamiamy sobie, jak ogromny jest mój grzech, to nie śmie spojrzeć na oblicze Pana Jezusa. Ale przyjdzie taki czas, kiedy Pan Jezus właśnie oczyści nas z grzechów swoją krwią spływającą z krzyża. Krzyż to jest ołtarz, na którym Pan Jezus umiera dla naszego zbawienia. Tak bardzo Bóg nas kocha, że oddaje za nas życie, ofiaruje się za nas, poświęca się za nas, abyśmy mogli żyć na wieki. Prorok Jeremiasz, który żył ponad 600 lat przed Panem Jezusem, zapowiada dni Jezusa, zapowiada nowe przymierze. Bo Pan Bóg od początku zawiera z człowiekiem przymierze. Z Adamem i z Ewą, później z Noem i później z Mojżeszem, gdy wyszli z niewoli egipskiej. Zawarł przymierze na Synaju, dał im dekalog. Powiedział, wy będziecie moim ludem, ja będę waszym Panem. W ogóle od początku to ludzie albo bezpośrednio, jak Adam, Ewa, Noe, Abraham, Mojżesz, rozmawiali z Panem Bogiem, albo po prostu w swoim sercu czuli wolę Pana Boga, Jego natchnienia. I wtedy nawet nie trzeba było zapisywać ksiąg, nie trzeba było kamiennych tablic, bo to było w ich sercach. Ale gdy ludzkość zepsuła się przez grzech, gdy oddalali się od Pana Boga, tym gorzej, tym mniej wyraźnie słyszeli głos Pana Boga. Tym bardziej ten głos był zniekształcony i Pan Bóg dał im właśnie przymierze zapisane na kamiennych tablicach, zapisane w księgach. Stare przymierze, które ludzie wielokrotnie łamali. Tak jak zresztą my łamiemy. Przecież jesteśmy nieraz bardzo nieposłuszni Panu Bogu. Nie zachowujemy Jego przykazań, Jego nakazów, nie pełnimy Jego woli. Nie spełniamy przymierza, jakie Bóg z nami zawarł w momencie naszego Chrztu Świętego czy innych sakramentów.
Ale Pan Bóg właśnie mówi, będzie nowe przymierze, doskonalsze. W tym Starym Przymierzu, przymierzu Starego Testamentu, Pan Bóg jakoś chciał, żebyśmy patrząc na ten świat, patrząc na Jego dzieła, pojęli Jego mądrość, zachwycili się i dlatego Go wybrali. Chciał nas pozyskać dla siebie przez mądrość, ale to jakoś okazało się nieskuteczne. Dlatego potrzebne było inne przymierze, doskonałe, niezniszczalne, które opiera się na miłości. Jezus Chrystus przychodzi i objawia Boga, który jest miłością, który jest miłosiernym Ojcem. Jakby Pan Bóg zmienia taktykę, już nie przez mądrość samą, ale przez mądrość, przez miłość nas zbawia. Pokazuje swoje serce pełne miłości. Pokazuje, jak jest bliski, jak jest o nas zatroskany. I chce właśnie to nowe przymierze, które właśnie zawiera we krwi swojej. Podczas ostatniej wieczerzy Jezus mówi, że to jest kielich nowego i wiecznego przymierza, kielich Jego krwi. I tak jak to prorok zapowiadał, to przymierze będzie wypisane w naszych sercach, w głębi naszej istoty, naszego jestestwa. A jak to się stanie? No właśnie przez to, że Pan Bóg odpuści nam występki, zmaże nasz grzech i znowu wyraźnie będziemy poznawać wolę Pana Boga. Bo to tak jak te księgi są zapisane Bożym prawem, tym atramentem, tak trzeba, żeby nasze serca, nasze wnętrza były zapisane przez Ducha Świętego. Im bardziej jesteśmy czyści, bezgrzeszni, niewinni, to tym lepiej widzimy Pana Boga, tym lepiej Go słyszymy, tym bardziej właśnie słyszymy głos Bożego Ducha w naszym wnętrzu. I problem jest z tym, abyśmy byli posłuszni, żebyśmy się nie sprzeniewierzali. Problem jest z tym, że my właśnie nie traktujemy Boga jako Boga, jako naszego najwyższego władcę, Pana, że Bóg jest nade mną, ja pełnię Jego wolę. Tylko nieraz Pan Bóg jest niżej mnie. Bardziej liczy się to, co ja myślę, to, co ja chcę, to, co mi się wydaje, jakie są moje wyobrażenia. A Pan Bóg, możemy o tym podyskutować. To mi się podoba, to nie, to sobie wybiorę, a inne rzeczy odrzucę. Pan Bóg niżej mnie, On ma mniej do powiedzenia. Jego mądrość, Jego słowa mniej znaczą niż to, co ja chcę. I trzeba, żebyśmy się nawrócili, byli posłuszni Panu Bogu, naśladowali Pana Jezusa, tak jak mówi autor listu do Hebrajczyków. Żebyśmy naśladowali Jezusa, który przychodzi na świat i mówi, że Jego pokarmem jest pełnić wolę Ojca, że On mu jest zupełnie uległy, poddany. Nie pełni swojej woli, ale wolę Bożą, wolę swojego Ojca. Żebyśmy my też tacy byli, że najważniejsze dla mnie jest to, co Pan Bóg chce, że cały czas chcę odkrywać Jego wolę, poznawać i właśnie ja będę miał czyste serce przez spowiedź, przez Komunię Świętą, To wtedy lepiej będziemy słyszeć Boży głos w nas, w naszym sumieniu. W Ewangelii słyszymy, że do Pana Jezusa przychodzą poganie. Zawsze poganie występowali w życiu Pana Jezusa. To pokazuje na to, że przesłanie Pana Jezusa, Jego misja jest uniwersalna, powszechna, skierowana do wszystkich. Owszem, Pan Jezus w pierwszej kolejności przychodzi do narodu wybranego, od nich zaczyna, ale posyła później apostołów na cały świat, do wszystkich narodów, również do nas, do ludzi każdego czasu. Tak jak Bóg każdego stworzył, tak Bóg każdego zbawia. I poganie zawsze byli i w tym ziemskim życiu Pana Jezusa. Pamiętamy, że jednych z pierwszych, którzy odwiedzili Pana Jezusa w Betlejem, byli mędrcy ze wschodu, przecież poganie. I dzisiaj przychodzą mędrcy z zachodu, Grecy, spadkobiercy tych filozofów jak Sokrates, Platon, Arystoteles. Przychodzą i mówią do apostołów: chcemy ujrzeć Jezusa. To jest bardzo ważne dla nas, bo my też jesteśmy uczniami Pana Jezusa, jesteśmy Jego apostołami. I mamy dawać świadectwo naszej wiary, tego, że należymy do Chrystusa, bo wiara nie jest prywatną sprawą. Jezus mówi: idźcie i głoście, idźcie i dawajcie świadectwo. To nie znaczy, że mamy chodzić po domach, czytać Ewangelię, mówić: Bóg Ciebie kocha, Bóg Ciebie zbawia, choć to też, ale żeby ludzie patrząc na nas poznawali Pana Boga. Może nie przeczytają Pisma Świętego, ale żeby patrząc na nasze życie poznawali Pana Boga, żeby zobaczyli, że my Go naśladujemy, że jest w nas Jego miłość, Jego dobroć, Jego świętość, Jego miłosierdzie i Jego pokój. Że jesteśmy właśnie tymi, którzy do Niego należą, są Jego uczniami. To, jak ja wypełniam swoje obowiązki, jak ja pracuję, jak ja spędzam wolny czas, jak ja się odnoszę do drugiego człowieka, jak go traktuję, jaka jest moja kultura, sposób bycia, co ja o innych myślę, co ja o innych mówię. Właśnie inni patrząc na mnie, albo widzą we mnie Jezusa, albo właśnie nie widzą i moje życie jest antyświadectwem. Wielu ludzi, chociaż może wprost nam nie powiedzą, bo różnych spotykamy wierzących i niewierzących, ale każde ludzkie serce, choć nie umie tego sformułować, tęskni za Bogiem, za miłością, za prawdą. I właśnie w tych różnych miejscach trzeba, żebyśmy pokazywali swoim życiem Jezusa Chrystusa, dawali o Nim świadectwo.
I Pan Jezus mówi, nadeszła godzina. Wcześniej Pan Jezus mówi, jeszcze nie nadeszła moja godzina. A teraz Jezus mówi, nadeszła moja godzina. Nie mówi godzina mojej śmierci, choć to o nią chodzi, ale mówi godzina, kiedy zostanę otoczony chwałą. I dalej Pan Jezus mówi, że jest jak ziarno pszenicy. Ziarno pszenicy, które wpada w ziemię, tam obumiera, ono niszczeje, ale wyrasta kłos, wyrasta roślina i dzięki temu jest później kilkadziesiąt, wiele nowych nasion. I w Muzeum Watykanie, i w innych miejscach możemy zobaczyć nasiona, które wydobyto z egipskich grobowców. Niektóre z nich mają nawet 3000 lat. To jest fascynujące, ale i przykre, bo w tych nasionach nie ma życia. One nigdy nie wykiełkują i nie przyniosą plonu. A Jezus mówi, że jest takim nasionem, tym nasieniem, ziarnem pszenicznym jest Słowo Boże. Jezus jest żywym Słowem Bożym, Synem Bożym. I On właśnie obumiera. Pokazuje Bożą naturę, że Bóg jest tym, który nie żyje dla siebie, który się poświęca, który daje siebie, daje swoje życie, wyniszcza się dla drugiego, dla nas, dla mnie, dla ciebie. Jezus umiera na krzyżu, później jest złożony w grobie, jak to nasienie, i później zmartwychwstaje i daje nowe życie. I Jezus pokazuje, że to jest droga dla nas. Kto chciałby mi służyć, niech idzie za mną. Jezus mówi, jeżeli chcesz mnie naśladować, to weź swój krzyż i chodź za mną. To jest droga, ja idę pierwszy, ale ty idź za mną przez swoje życie. Właśnie idź moją drogą. Nie tylko, że przychodzimy sobie posłuchać o przykazaniach, o Ewangelii, wysłuchać tych kazań Pana Jezusa, ale mamy iść za Panem Jezusem. Mamy z Nim żyć. I Jezus mówi, że potrzeba krzyża, potrzeba tego obumierania, jakiegoś umartwienia, samodyscypliny, wychowania samego siebie, rezygnacji siebie, opanowania swojej pychy, swojej pożądliwości, chciwości. To, co piękne, rodzi się w trudzie, w umartwieniu. Jezus mówi, bo kto kocha to swoje życie, i tak je straci. A będziesz chciał zachować, pielęgnować, trzymać dla siebie, i tak przepadnie. A paradoksalnie, jak swoje życie poświęcisz jako ofiarę, rozdasz swoje życie dla Boga, dla innych ludzi, to wtedy to życie zyskasz. Jak będziesz chciał trzymać dla siebie, ono zgnije i nie przyniesie żadnego plonu. A jak stracisz swoje życie, to wtedy ono wyda wspaniały plon. Pan Jezus jest realistą i mówi, moja dusza doznaje lęku. Jezus zdaje sobie sprawę, że zostanie zdradzony, sponiewierany, cierniem ukoronowany, bity, powieszony na krzyżu. Jeszcze bardziej cierpi Jego serce, widząc te wszystkie nasze obrzydliwe grzechy, moje, twoje, przez te wszystkie wieki. My, którzy Go kochamy, którzy jesteśmy Jego uczniami. Jezus strasznie cierpiał. I mówi, ale co mam powiedzieć? Ojcze, wybaw mnie od tego? Mówi, właśnie nie. Ja przyszedłem na tę godzinę.
My też nieraz musimy wchodzić w to, czego się boimy, co nas przerasta. Strach ma wielkie oczy. I Pan Bóg z nieba mówi: wsławiłem swoje imię jeszcze w sławie. To już trzeci raz, kiedy Bóg odzywa się w niebie w kontekście śmierci swojego Syna. Najpierw nad wodami Jordanu, gdy Jezus przyjmuje chrzest. Kiedy Jezus jest wskazany jako baranek Boży, ten, który złoży ofiarę z siebie dla zbawienia świata. Wtedy Bóg mówi: to jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie. Drugim razem na górze Tabor podczas przemienienia, gdy Jezus jest skąpany w świetle swojej chwały, z Mojżeszem i Eliaszem, rozmawia o swojej śmierci. I dzisiaj przy tej świątyni w Jerozolimie, kilka dni przed śmiercią, właśnie Bóg wypowiada te słowa. Jezus mówi: teraz odbywa się sąd nad tym światem. Władca tego świata zostanie wyrzucony precz. Skończy się bałamucenie diabła, jego królestwo, jego zwodzenie. Będziemy osądzeni krzyżem. Wtedy się wszystko właśnie rozstrzygnie. Bo jedni są ci, którzy biorą swój krzyż i idą za Jezusem i razem z Nim są na krzyżu, razem z Nim umierają, żeby zmartwychwstać. A drudzy to są ci, którzy są pod krzyżem, którzy krzyżują Pana Jezusa, zabijają wiarę, zabijają Bożą miłość, zabijają religię, zabijają swoje sumienie, odrzucają Boga. Jezus mówi, gdy będzie wywyższony na krzyżu, pociągnie wszystkich do siebie. Abyśmy się właśnie okazali tymi, którzy niosą swój krzyż, naśladują Pana Jezusa, wymagają od siebie, pracują nad sobą, chcą być wierni Jezusowi, naśladować Go. Właśnie również w tym umieraniu. Nie ma innej drogi, innej Ewangelii. Takie już to życie jest i nie ma sensu się uskarżać. Bóg tego nie chciał i nie narzekajmy na Boga. Myśmy popsuli. W raju tak nie było. To wszystko konsekwencje grzechu. Cierpimy z powodu naszych grzechów i grzechów innych ludzi. Ale Bóg daje nam zbawienie. Daje nowe przymierze. Daje Jezusa Chrystusa. Pomału już odchodzi zima. Przychodzi wiosna. Coraz więcej zieleni. Kwitną niektóre kwiaty. Drzewa rozwijają swoje pąki. I trzeba, żeby to się też działo w naszym sercu. Żeby Pan Jezus już zabrał zimę z naszego serca, gdzie jest jakaś martwota, zima, brak życia, smutek, ale żeby właśnie przyszła do naszego serca wiosna, gdzie jest życie, entuzjazm, obfitość. Ale to się dokonuje właśnie przez drogę krzyżową, przez poświęcenie, przez wyrzeczenia. Trzeba, byśmy zaufali Jezusowi, byśmy byli jak takie ziarenko, które da się właśnie, poda się temu procesowi obumierania. Jezus nie chce nam zrobić krzywdy. Zaufajmy Mu, On nie chce nas uszkodzić. Nie chce z nas zrobić, nie wiem, jak popcornu czy jakiejś uprażonej pszenicy. On chce nas przemienić. Przemienić nasze serce, przemienić nasze życie. Dać nam zbawienie, dać nam nowe życie. I dzięki temu nasze życie i tu na ziemi będzie szczęśliwe, udane, piękne, pomimo różnych trudnych okoliczności.
A resztę jeszcze wspaniale będzie w niebie. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego,